Jeśli tak kończą się często Wasze rozmowy, zapraszamy na dzisiejszy odcinek.
Ojej, goście lada chwila. No nic, zdążę wszystko przygotować. Leć, kochanie, do sklepu, kup śmietanę do obiadu i ogórki do mizerii. Zdążymy wszystko zrobić.
Kochanie, kupiłem. Jest śmietana i ogórki. Proszę bardzo.
Nie ta śmietana. 30 zamiast 18? Dwa ogórki? Co ja mam z tym zrobić? Mówiłam, śmietana i ogórki do mizerii. Będzie 10 osób.
No, dwa ogórki do mizerii chyba wystarczą. A śmietana to co? No, śmietana to śmietana. Zobaczcie, jak to jest, że kiedy jesteśmy na siebie zdenerwowani, to jak z karabinu maszynowego możemy rzucać na siebie obelgi często, oskarżenia, wytykać sobie błędy, wytykać sobie słabości, mówić ty zawsze, ty nigdy, ty to taka, ty to owaki, ty to nigdy nie widzisz, ty to nigdy nie dostrzegasz, ty to zawsze robisz to, robisz tamto. Czemu nie potrafimy zatrzymać się, opanować chociaż na chwilę tych emocji, tym, co nami kieruje i spróbować normalnie porozmawiać? Czemu to emocje kierują nami? Może dlatego, że nie chcemy do sfery naszych emocji zaprosić też Pana Boga. Żeby On był Panem naszych uczuć i emocji. To emocje nami kierują, a nie my kierujemy emocjami. Kiedy tylko zobaczymy, że damy przepłynąć tej pierwszej fali, która przychodzi do nas i chwilę później dopiero zaczniemy rozmawiać, o ile bardziej unikniemy złych słów, o ile bardziej unikniemy tych raniących stwierdzeń, które tak naprawdę wcale nie chcielibyśmy wypowiadać, a które po prostu nieświadomie wypłynęły z naszych ust.
Są małżeństwa i funkcjonują na tym świecie, które potrafią skakać po emocjach i rozwodzić się, a następnie godzić i przeżywać zakochanie nawet parę razy dziennie. Tak nimi szargają uczucia i emocje. Musimy pamiętać, że uczucia i emocje nie są nami, że to jest coś, na co często nie mamy wpływu, po prostu przychodzą. I jeżeli będziemy mieli świadomość tego, że prędzej czy później te emocje i uczucia odejdą, opadną, to mamy wielką szansę na to, że wyjdziemy z kłótni zwycięsko. W sensie takim, że nie poranimy siebie wzajemnie. Ja mam pewien sposób, który próbuję praktykować, kiedy zaczynamy się kłócić, czy wymieniać ostro zdania, albo mnie coś zraniło od strony Kuby, To wychodzę na przykład do łazienki i czekam, wiem, że mi za chwilę te emocje miną, jest ciężko, bo myślę sobie, zaraz wyjdę i mu coś po prostu powiem, to wszystko nie ma sensu, ale spokojnie, myślę sobie, że jutro o tej samej porze nikt nie będzie o tym pamiętał, albo za tydzień to już w ogóle będziemy się z tego śmiać. Przeczekuję ten okres, kiedy widzę, że jeszcze mną szargają emocje, to idę na przykład zrobić pranie, nie wiem, powiesić pranie czy pozmywać, aż mi te emocje przejdą, żebym mogła racjonalnie podejść z powrotem do rozmowy i żeby te emocje mną nie grały. I bardzo często jest tak, że mój mąż też już w tym czasie przepracuje pewne swoje uczucia i pewne emocje już też opadną. I faktycznie dużo łatwiej i dużo swobodniej można wtedy rozmawiać i rozwiązywać problemy.
Zdecydowanie potwierdzam. I to jest też tak, że kiedy widzę, że Asia nad tym pracuje, że Asia stara się opanować te emocje, to automatycznie ja jestem też spokojniejszy i też ja dużo bardziej zwracam na to uwagę, by się opanować. Wkrótce na niebie zobaczymy pierwsze rozbłyski mówiące o nam, o nadchodzącym nowym roku. Będziemy bawić się na imprezach sylwestrowych i pewnie wielu z Was będzie różne postanowienia noworoczne sobie zakładać. Chcielibyśmy Was zaprosić do pewnego zadania. Być może będzie to postanowienie związane z uczuciami i emocjami. Ale chodzi o to, byście wybrali jedną rzecz w swoim małżeństwie, jeżeli chodzi o Was konkretnie, o Ciebie żono lub o Ciebie mężu, by nad tą rzeczą pracować przez najbliższy rok. Byś starała się, starał się po prostu zmienić swoje zachowanie, swój nawyk. Mało tego, powiedz o tym swojemu współmałżonkowi, by on mógł Cię w tym wspierać i mógł weryfikować, jak Ci to się udaje.
Jeśli wiesz już, nad czym chcesz pracować, jakie jest Twoje postanowienie noworoczne, to zapraszamy Was do podzielenia się w komentarzu i postawienia serduszka, jeżeli wiesz, co to za postanowienie. Życzymy Wam udanej zabawy sylwestrowej i wszystkiego dobrego w nowym roku 2024.